Cześć, witam bardzo serdecznie. Przystępujemy do losowania. I tak, zacznijmy od spraw organizacyjnych. Jedna pani w komentarzu zwróciła mi uwagę rzeczywiście na dość istotną rzecz, czyli każdy, kto chciał wylosować zestaw, wybierał dwa. No i teraz co się stanie, jeśli kolejna wylosowana osoba na przykład będzie chciała tylko jeden z tych zestawów, a jakiś inny drugi? No bo jeśli te same, no to wiadomo, że już odpadnie, ale jeśli jakiś jeden z tych, a inny jakiś następny, co w tym przypadku zrobię? No i tak, ja zakładam, że to się nie stanie, chociaż znając moje szczęście, na pewno tak będzie. Więc pomyślałam, że zrobię to w ten sposób, że zobaczymy, jak to będzie w losowaniu, jak to będzie się układało, ale po prostu wylosuję 4 osoby. Chyba że się okaże właśnie, że wylosują się tylko te osoby, które tam mają jakby bezkolizyjnie te zestawy wybrane, ale jeśli nie, to wylosuję przed 4 osoby i te osoby będą mogły zdecydować, czy chcą tylko ten jeden zestaw, który sobie wybrały, czy dobiorą sobie z tych pozostałych zestawów, żeby to było sprawiedliwie, że sobie po prostu wybiorą, bo ja po to dawałam te dwa zestawy, tak jak mówiłam, żeby Wam się opłacało po prostu pokryć tę przesyłkę, więc sobie sami wybierzecie. Jeśli będziecie chcieli tylko jeden zestaw, no to spoko, wysyłam. Jeśli uznacie, że żaden inny Wam się nie podoba i nie chcecie zapłacić za przesyłkę, no to też nie ma problemu. Te zestawy po prostu poleżą u mnie jeszcze i może albo je wyszyję, albo w jakimś następnym rozdaniu powędrują do Was, a jeżeli będziecie chcieli, to po prostu dobierzecie sobie jakiś następny zestaw i będą dla Was dwa. No niestety to jest gra losowa, <laughs> to jest losowanie, a w losowaniu zawsze jest tak, że nie ma sprawiedliwości. <laughs> Więc jakoś trzeba z tego wybrnąć i myślę, że to będzie taka dość uczciwa opcja. Po prostu no, kto ma szczęście i wylosuje na samym początku, no to będzie miał to, co chce. No a następne osoby, jeśli będą miały mało szczęścia, no to będą mogły wziąć jeden zestaw bądź dobrać jakiś inny, niekolizyjny. I teraz tak, zgłosiło mi się aż 44 osoby do tego filmu, więc tutaj jest rekord komentarzy pod moim filmem. Trochę mi jest tak, no nie wiem, przykro, ale jedną panią zdyskwalifikuję. Pani napisała bardzo dużo komentarzy i to nawet nie chodzi o to, bo tam tak losuję jako jeden, te komentarze nie zwiększają prawdopodobieństwa wylosowania, tylko chodzi mi o to, że ta pani w sumie, jak przejrzałam te komentarze, to zdecydowała się na trzy pakiety, bo raz chciała zestaw szósty i drugi, raz czwarty i drugi, raz drugi i ósmy. Więc przez to, że tak się nie mogła zdecydować, no to Jakoś tam zrobimy tak po prostu, że nie uwzględnimy tej pani w losowaniu. Były też inne osoby, które pisały, że chciałyby takie albo takie zestawy, no ale to już wiecie, jakby w jednym komentarzu dwa to jakoś się dogadamy, a takie pisanie i raz takiego, raz takiego, raz takiego, no to ja w końcu nie wiem, które ona chce, bo ja nie uwzględniam każdego komentarza w losowaniu, tylko osobę, więc wiecie, w końcu nie wiem, które ona będzie chciała, no fajnie by było wszystkie. Dobra, więc tak, ja weszłam sobie w generator liczb. Tutaj mam wypisane wszystkie osoby na tej podstawie, no, coś będę tutaj potem patrzeć. I tak, wchodzimy w generator liczb. Ja chcę wylosować jedną osobę na początek. Liczba od 1 do 44. Ta pani ma liczbę 12, bo już ją tu wpisałam, a potem zobaczyłam, że tam sobie wybiera kilka tych zestawów, więc w końcu no, skreśliłam ją, więc jeśli wyjdzie jej numerek, to po prostu będziemy losować dalej. Więc mamy tak. Jedna liczba minimalna to będzie od 1 do 44 i generujemy 43. I mamy panią Małgorzatę. Ja teraz zerknę, jakie zestawy pani chciała. Pani chciała zestaw 1 i 8, więc tutaj już te dwa zestawy nam odpadają. I losujemy następną osobę. Zobaczymy, co nam wyjdzie. Czy wyjdzie bezkolizyjnie, czy trzeba będzie kombinować. Generuj. 11. Liczba 11 to jest pani Beata. Pani Beata. I już patrzymy, jakie numery pani Beata chciała. A w sumie nie muszę przecież tego otrzymywać. Mogę <laughs> tutaj wejść. Pani Beata będzie przy początku. Aha, tu pani, to właśnie pani, która pytała mnie o to, co się stanie. No właśnie. I mamy ten kurs kolizyjny. Czyli tutaj pani Małgorzata już wylosowała pierwszy i siódmy zestaw. Pani Beata chciała pierwszy i siódmy. Więc przy pani Beacie piszemy na razie zestaw siódmy i jeśli pani będzie chciała, to dobierze sobie pani jeszcze jakiś zestaw. Jeśli pani będzie chciała, to wyślę po prostu ten siódmy. No jeśli pani nie będzie chciała żadnego, to po prostu zrezygnujemy i następnym razem coś będziemy losować. Trzecie losowanie. No generuj, nacisnęło się. 38. I 38 to jest pani Beata tutaj i zobaczmy, co chce pani Beata. Czy znowu będziemy mieli kurs kolizyjny? Gdzie mam panią Beatę?
38 to jest przy końcu pani Beata. O. Pani Beata ma piąty, czwarty albo siódmy, ósmy. Skoro siódmy i ósmy mamy, no to pani przypada piąty i czwarty. No i tutaj z pani wyboru tak piąty i czwarty lub siódmy, ósmy. Ósmy był tutaj, siódmy był tutaj, więc z pani wyboru naturalnie wyszło, że bierze pani piąty i czwarty. Gratuluję tutaj, wszystkim paniom gratuluję. I robimy ostatnie losowanie. Generujemy 28. I 28 to jest pani Agnieszka. I zaraz zobaczymy, czy pani Agnieszka miała szczęście i czy wpadnie. Zostało coś jeszcze dla pani, czy już będzie to pani chciała to, co już rozdałam. Od początku zobaczymy. To dalej, dalej, pani Małgorzata. Gdzie pani Agnieszka tutaj jest? O! Piąty i szósty, czyli pani został szósty. Dobra. Czyli tak. Ja sobie to przepiszę na czystą karteczkę i zaraz Wam pokażę i ustalimy wszystko. Jestem z powrotem i tak. Pani Iza, wylosowana jako pierwsza, ma dwa zestawy, zestaw pierwszy i ósmy. Pani Beata, wylosowana jako druga, chciała zestaw pierwszy i ósmy, no ale pierwszy już był zajęty, więc dostaje zestaw siódmy z możliwością wyboru. Druga pani Beata wylosowała piąty i czwarty zestaw i pani Agnieszki został szósty zestaw z możliwością wyboru, czyli drugi zestaw i trzeci, tak? Drugi i trzeci są jeszcze do wyboru i zaraz przypomnę Wam i sobie, jaki to był drugi i trzeci. Więc tak, kotki to jest zestaw drugi, dziewczynka to jest zestaw trzeci, więc tutaj panie mogą zdecydować, no i tutaj chyba też, no niestety będzie jakoś decydowała kolejność komentarzy, bo chyba że akurat się okaże, że bezkolizyjnie będzie znowu, ale raczej tutaj kolejność komentarzy, no chyba że panie nie chcą żadnego wzoru i po prostu nie chcą tego zestawu, wtedy proszę napisać, że rezygnują panie i zestawy zostaną na później. Mam nadzieję, że taka forma w miarę Was zadowala. No troszkę przyznam, że nie przemyślałam tego, no ale to było pokierowane właśnie tym, że nie chciałam, żebyście płacili za przesyłkę jednego zestawu.
Dlatego tak wyszło, no a narzucać Wam jakieś dwa wzorki to też tak nie o to chodziło. Więc mam nadzieję, że jakoś z tego wybrnęłam w miarę. No mówię, jeśli nie jesteście zadowoleni z tego, co otrzymaliście, zawsze możecie zrezygnować, ja się absolutnie nie obrażę, bo tutaj mówię, ja troszkę zawiodłam logistycznie, ale jeśli chcecie te zestawy, to piszcie komentarze i jutro będziemy się dogadywać albo po świętach, bo wiadomo, że teraz jest taki rodzinny czas. Więc tak, dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że będziecie wyszywać te wzorki, które do Was przyjdą, że będziecie zadowoleni. No i co? Piszcie w komentarzach. Najlepiej by było, jakbyście pisali do mnie na Instagramie, w wiadomości prywatnej. Wtedy dogadamy się ze wszystkimi szczegółami wysyłki i wszystkiego. Ja w linku, w opisie zostawię tam link albo tam nazwę do mojego Instagrama, żeby łatwo Wam było napisać do mnie i żebyśmy się dogadali. I tak na koniec jeszcze Wam pokażę, żebyście byli pewni, jak to wygląda. No, poczekajcie, bo ja tak zapisałam, że tak o. Numer 1, 42, czyli pani... A, patrzcie, tak napisałam sobie, żebym teraz nie poprzekręcała nazwisk, bo to nie o to chodzi, żeby nazwiska poprzekręcać. Tak, dobrze jest napisane, czyli pani Iza Ryba wygrała zestaw pierwszy i ósmy. Pani Beata Arska ma zestaw siódmy z możliwością wyboru jednego z tych zestawów. Trzecia pani to jest też pani Beata, ale Chudera i pani wygrała piąty i czwarty zestaw. I pani Agnieszka Cegiełka, tak, pani Agnieszka Cegiełka wygrała zestaw szósty też z doborem, możliwością doboru jednego z tych dwóch zestawów. Życzę Wam wszystkim wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku, dużo czasu na krzyżyki i dużo pięknych zestawów do haftu. <laughs> Do zobaczenia, cześć.